Rozdział 7. Nie zwracaj uwagi na opinie innych. Skup się na swojej pracy. Nie dojdziesz do celu, jeśli co chwilę się odwracasz, żeby zobaczyć, co inni o tobie mówią. Nie zbudujesz nic trwałego, jeśli ciągle słuchasz każdego głosu wokół. Świat jest pełen hałasu. Każdy coś gada, każdy coś ocenia, ale to ty masz iść, ty masz działać i to ty masz budować. Kiedy naprawdę zaczynasz traktować swoje życie serio, poczujesz opór. Nie tylko w sobie, poczujesz go od ludzi wokół. Jedni będą cię ciągnąć w dół, inni będą się śmiać z twojej dyscypliny, jeszcze inni będą ci doradzać, ale z pozycji swoich lęków, nie twojej wizji. Jeśli nie będziesz uważać, zaczniesz dostosowywać się do nich. Zwolnisz, żeby komuś było wygodniej. Zaczniesz wątpić w swoje wybory. Zaczniesz szukać potwierdzenia. I właśnie tak traci się impet. Zaczniesz rozcieńczać własny wysiłek, żeby pasować do ich oczekiwań. A przecież nie musisz być rozumiany przez wszystkich. Wystarczy, że rozumiesz siebie. Wystarczy, że wiesz, czego chcesz i po co to robisz. Ta wewnętrzna jasność jest silniejsza niż jakakolwiek opinia. Nie jesteś nikomu winien wyjaśnień, dlaczego się rozwijasz. Nie musisz pasować do ludzi, którzy stoją w miejscu. Jeśli ktoś nie żyje twoim życiem, jego opinia nie powinna decydować o twoim kierunku. Skupienie to decyzja, to ochrona własnej energii, to filtrowanie, co wpuszczasz do głowy. Bo za każdym razem, kiedy wdajesz się w dyskusję, kiedy próbujesz coś komuś udowodnić, odbierasz sobie czas, odbierasz sobie moc. Ludzie będą gadać, niech gadają. Ty masz swoją trasę do przejścia i nie możesz sobie pozwolić na rozpraszanie. Nie urodziłeś się, żeby każdemu dopasować. Nie jesteś tutaj, by spełniać cudze oczekiwania. Masz swoją wizję, masz swój cel i masz swoją misję. I jeśli twoje intencje są szczere, to rób dalej swoje. Poprawiaj warsztat, dbaj o dyscyplinę, buduj siebie, bez pytania kogokolwiek o pozwolenie, bo opinie ludzi nie budują umiejętności. Nie wstają rano za ciebie, nie robią pracy za ciebie, nie ponoszą twoich konsekwencji.
Więc dlaczego miałby decydować o Twoim kierunku? Nie każdemu się spodoba to, jak się rozwijasz. Nie każdy zaakceptuje Twoje granice. Niektórzy będą woleli starą wersję Ciebie, tę, która mówiła tak wszystkim, tę, która nie rzucała się w oczy i tę, która nie była zagrożeniem. Ale Ty nie jesteś tu, żeby zostać taki sam. Ty jesteś tu, żeby wzrosnąć, a wzrost często oznacza samotność. Oznacza stawianie się za sobą, gdy inni kręcą głową. Oznacza, że wierzysz w swoją drogę, nawet jeśli nikt inny jej nie widzi. I to jest jak najbardziej okej, bo to, co robisz dzisiaj, ma sens dla Twojej przyszłości, dla wersji Ciebie, którą chcesz stać się jutro. I ta wersja podziękuje Ci, że nie zrezygnowałeś, że nie zniżyłeś się, że nie potrzebowałeś braw, żeby iść dalej. Świat nagradza wyniki, nie tłumaczenia. Więc skup się na swojej rutynie, na swoich nawykach, na tym, kim się stajesz. Z czasem głosy z zewnątrz zaczną cichnąć. Wątpliwości znikną, gdy przemówi Twój postęp, a opinie, które kiedyś ciążyły, przestaną mieć znaczenie, bo zrozumiesz, one nigdy nie mówiły o tobie. One mówiły o nich, o ich lękach, o ich ograniczeniach, o ich wygodzie, którą naruszasz, gdy wybierasz swoją siłę. Nie bierz tego do siebie, po prostu rób swoje. Nie jesteś tu, żeby stać w miejscu. Nie jesteś tu, żeby być kopią innych. Masz swoją drogę, swoje tempo i swoje życie. I im bardziej to szanujesz, tym bardziej wszystko zaczyna się układać. Zyskujesz dyscyplinę, zyskujesz klarowność i zyskujesz impet. Ale wszystko zależy od jednego. Czy potrafisz się nie rozpraszać, kiedy zaczynają gadać? A będą gadać. Niektórzy cię nie rozumieją, inni będą się śmiać, jeszcze inni będą ci doradzać, choć nikt ich o to nie prosił. Ale nie zobaczą twoich późnych nocy, nie poczują presji, którą się zmagasz, nie zrozumieją bitwy, którą toczysz w ciszy.
Bo to Ty idziesz tą drogą. To Ty wstajesz rano. To Ty płacisz cenę. Więc nie oddawaj sterów ludziom, którzy nie są w Twojej walce. Skupienie to wybór. Codzienny. Ty decydujesz, co ma znaczenie. Ty wybierasz, na co idzie Twoja energia. I jeśli będziesz wybierać rozproszenie, zostaniesz w miejscu. A jeśli wybierzesz dyscyplinę, przebijesz się. Zbudujesz coś prawdziwego. I kiedy przyjdą efekty, przyjdą dlatego, że byłeś stały. Nie dlatego, że byłeś popularny. Więc wycisz hałas, zamknij drzwi przed niepotrzebnymi rozmowami. Niech Twoje działania będą odpowiedzią. Niech Twój rozwój będzie reakcją. Nie jesteś tu po to, żeby być lubiany. Jesteś tu po to, żeby być wielkim, a wielkość wymaga skupienia, wymaga odwagi, wymaga, że zrobisz to, co trzeba, nawet jeśli nikt nie klaszcze. Trzymaj oczy na celu. Trzymaj swój kalendarz w ryzach. Trzymaj blisko tylko tych, którzy pomagają ci rosnąć. Bo jeśli ktoś cię nie wspiera, jego opinia jest tylko szumem. Skup się, schyl głowę, buduj w ciszy, działaj z intencją, a kiedy przyjdzie czas, twoje wyniki powiedzą wszystko, a wtedy opinie nie będą już miały znaczenia.